Przebudzenie. Co znaczy, jak mówią, że śpimy w biały dzień, a nawet całymi latami? W ostatnich latach słowo przebudzenie robi karierę. I ta nazwa jest rzeczywiście świetną metaforą transformacji, bo gdy śpimy, jesteśmy w działaniu z automatu, w odcięciu od siebie, od sensu. A gdy się budzimy, zaczynamy żyć naprawdę, w prawdzie osobistej, w wolności, w jasności. Mamy wgląd w siebie. Więc czym naprawdę jest to przebudzenie? Czy jest zarezerwowane dla oświeconych, czy może dotyczy każdego z nas? I dlaczego bywa bolesne, choć prowadzi do większej wolności? Chcę się z Wami podzielić moimi przemyśleniami, odkryciami, pytaniami z różnych perspektyw, tak jak lubię i praktykuję patrzeć, ku refleksji, pomyślunkowi, jak się dawniej mówiło, poszerzaniu horyzontów i ku osobistym inspiracjom. W kulturze Zachodu lubimy myśleć o przebudzeniu jak o spektakularnym momencie. Nagle spadają klapki z oczu. My rozpływamy się w oparach szczęśliwości. Tadam! No nie bardzo. Albo tak intensywnie zaczynamy poszukiwać tego przebudzenia, że jesteśmy zarobieni po pachy w poszukiwaniu złotego grala rozwoju. W rzeczywistości przebudzenie to jest jednak proces. Często przebudzenie zaczyna się od narastającego poczucia niepokoju, pytań, które uporczywie wracają, poczucia, że coś w naszym życiu jest nie tak. Bywa, że impulsem jest kryzys w postaci rozstania, choroby, utraty pracy. Kryzys, który burzy stare przekonania i zmusza do spojrzenia w siebie głębiej. Opuszczenia znanej nam, już także słynnej, strefy niekomfortowego, ale jednak komfortu. Wybieramy stare, niezbyt wygodne, lecz rozchodzone buty, bo może nowe wcale nie będą wygodniejsze. Dlatego w rozwoju osobistym przebudzenie oznacza dziś najczęściej moment uświadomienia sobie, że żyjesz w schematach, które cię ograniczają, i podjęcie decyzji, by żyć świadomiej, bliżej siebie i swoich wartości. I tak w psychologii mówi się o przebudzeniu jako o momencie zwiększenia samoświadomości. Jung, mój ulubieniec, nazwał to procesem indywiduacji, odkrywaniem prawdziwego ja.
Oddzielonego od oczekiwań rodziny, społeczeństwa i od naszej przeszłości. A na przykład w nurcie poznawczo-behawioralnym C B T przebudzenie bywa momentem, gdy uświadamiamy sobie, że nasze przekonania to nie fakty, a jedynie historie, które sami sobie o sobie i świecie opowiadamy. W tradycjach duchowych przebudzenie to rozpoznanie, że nasze ego, to z czym się utożsamiamy, to jedynie część większej całości. W buddyzmie mówi się o uwolnieniu z iluzji oddzielenia i życiu w pełnej obecności. W chrześcijańskim mistycyzmie przebudzenie często poprzedza ciemna noc duszy, bolesny czas, w którym tracimy dawne oparcie, by odnaleźć głębszy sens. A przebudzenie w codziennym życiu. I nie, <laughs> nie musisz sprzedać nerki na podróż do Tybetu, <laughs> ani medytować dwie godziny dziennie. Przebudzenie może zdarzyć się w chwili, gdy zauważasz, że od lat powtarzasz ten sam schemat w relacjach, na przykład. Gdy zatrzymasz się i naprawdę poczujesz swoje emocje, zamiast je tłumić pod dywan. Dasz im uważność i zaczniesz słuchać, co komunikują. Kiedy odważysz sobie zadać pytanie, czy to naprawdę jest moje? O co tu chodzi? To małe, codzienne momenty kontaktu z prawdą, a nie wyłącznie wielkie przełomy. To one tworzą proces przebudzenia. Takie zawołanie jak w akcji mamy to. Dlaczego to nie jest wygodne? Przebudzenie oznacza, że przestajemy żyć na autopilocie. Zaczynamy widzieć swoje mechanizmy obronne, projekcje, kłamstwa, które <laughs> mówimy sami sobie. To bywa trudne, cierpkie, bo rzadko podoba nam się to, co odkrywamy. Czasem wiąże to się z rezygnacją z relacji czy choćby nawyków, które przestały nam służyć. Czasem pojawia się poczucie straty, bo stare iluzje dawały nam tylko pozorne, ale jednak poczucie bezpieczeństwa, kluczowe dla nas przecież. Więc czy warto się budzić? Co jest po drugiej stronie? Hmm? No, większa wolność, prawdziwsze relacje, uczucie lekkości, bo nie musimy już udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Psychiczna moc, takie... Tam są też zakopane, zapomniane nasze zasoby. I nie chodzi o to, że stajemy się idealni, cokolwiek to znaczy, czy też zawsze spokojni. Przebudzenie nie jest ucieczką od trudnych emocji. Natomiast jest to gotowość, by je przyjąć, zobaczyć, co mówią o nas samych.
No i moment, aha, przebudzenie nie jest luksusem dla wybranych. To część drogi każdego, każdego człowieka, który chce, chce żyć bardziej świadomie, z większą prawdą, odwagą, łagodnością także wobec siebie. Dlatego słyszycie o przebudzeniu nas jako ludzkości. Takie ziarnko do ziarnka i nazbiera się miarka. Możemy. Być może pierwszy krok zaczyna się od zadania sobie prostego pytania. Kim jestem, jeśli choć na chwilę przestanę wierzyć w historie, które sobie opowiadam? Jakie refleksje mogą zapoczątkować ten proces? Od czego można zacząć? Na przykład od zadania sobie pytań. Gdzie w moim życiu działam z automatu? Czy to, co robię, jest naprawdę moje? Czy raczej lecę z przyzwyczajenia lub z lęku? Jakie przekonania na swój temat mogę dzisiaj zakwestionować? Co we mnie czeka, by zostać zauważone i przyjęte? Dlaczego wydaje mi się to takie ważne, ten temat? Bo ogromna większość tego, czym się interesuję, zgłębiam, wdrażam, także w pracy z ludźmi, zawiera w sobie idee i narzędzia związane z przebudzeniem. Każde ze wspomnianych wcześniej podejść mówi o tym samym na różne sposoby, że przebudzenie to nie nadzwyczajny stan, ale powrót do tego, co w nas prawdziwe, obecne. Że, nie, że wymaga odwagi, żeby zobaczyć to, co do tej pory było ukryte właśnie pod tym dywanem. Że prowadzi do życia w zgodzie ze sobą, z większą wolnością, łagodnością. Aha, no to wrzucę Wam jeszcze wybrane podejścia i dosłownie kilka słów o nich w cyklu Muszę, bo się uduszę. <laughs> Szukajcie i odkrywajcie. I tak w psychologii Carl Gustav Jung, mój ulubieniec. Przebudzenie u Junga to powolne dochodzenie do tego, kim naprawdę jesteśmy. Wiąże się z konfrontacją z własnym cieniem, czyli niechcianymi, wypartymi emocjami, z bólem, które mamy właśnie gdzieś tam głęboko zakopany. Także z zasobami, ale teraz nie o tym. I to także jest integracja różnych części psychiki i poszukiwaniu sensu nie właśnie w doskonałości, w ideale, ale w pełni bycia sobą, w integrowaniu siebie jako całości.
W terapii poznawczo-behawioralnej C B T przebudzenie to moment, gdy uświadamiamy sobie, że nasze myśli to tylko myśli, nie fakty. Możemy weryfikować i zmieniać schematy, które sterowały wcześniej naszym zachowaniem, nadpisywać programy. W analizie transakcyjnej Erika Berna mamy odkrycie, z którego stanu ja, czyli rodzic dorosły czy dziecko, bo to są nasze trzy pod-, podosobowości, które też tutaj nami rządzą w życiu dorosłym, więc z którego stanu ja reagujemy. Do tego tematu będę też częściej wracać w kolejnych, y, nagraniach, bo kluczowe jest tutaj dążenie do wyborów reakcji z poziomu dorosłego, świadomego, obecnego, wolnego od automatyzmów. I tych dorosłych jest nas w dorosłym życiu tak naprawdę najmniej. W psychologii humanistycznej, czyli tutaj podam Wam nazwiska Abrahama Maslowa i Carla Rogersa, jest takie podsumowanie, że przebudzenie to proces samorealizacji, czyli że żyjemy w zgodzie z autentycznym ja i z odwagą, by być sobą, nawet jeżeli jest to trudne. Bo kojarzycie pewnie takie osoby, które idą pod prąd, whatever, cokolwiek się dzieje, ktokolwiek mówi, co tam się dzieje, one robią swoje. Gestalt i Fritz Perls, który mówi, że uważność na tu i teraz to przyjmowanie własnych emocji i potrzeb bez oceny. Bo istotą podejścia Gestalt jest przekonanie, że mm, pełnia życia i taka psychiczna równowaga są możliwe tylko, gdy jesteśmy w kontakcie z bieżącym doświadczeniem, czyli tym tu i teraz, tym, co odczuwamy, myślimy i czego potrzebujemy właśnie teraz. I Perls podkreślał, że cierpimy wtedy, gdy ta figura się zamyka, czyli to tu i teraz się kończy, gdy my tłumimy emocje, odcinamy się od naszych potrzeb albo właśnie tkwimy w przeszłości lub w lęku o przyszłość, czyli tak właśnie dosłownie, nie ma tego tu i teraz. W logoterapii Viktor Frankl mówi o odnalezieniu osobistego sensu życia nawet w cierpieniu. Cierpieniu jako momencie głębokiego przebudzenia. Frankl, który sam przeżył obóz koncentracyjny, on zauważył, że człowiek jest w stanie znieść niemal każde jak, jeśli odnajdzie swoje dlaczego. W logoterapii kluczowe jest pytanie nie tyle o to, co życie daje nam, ale czego życie od nas oczekuje. To o takie odwrócenie perspektywy. My nie zadajemy pytań życiu, ale życie pyta o sens nas. I logoterapia zakłada, że cierpienie samo w sobie nie jest wartościowe. Nie, nie jest. To nie jest gloryfikacja cierpienia. Ale nabiera znaczenia, gdy potrafimy je powiązać z głębszym sensem. Troską o bliskich, misją, wewnętrznym rozwojem. To nie jest ucieczka od bólu, lecz taki rodzaj transformacji. W momencie, gdy człowiek nadaje cierpieniu sens, przestaje ono być tylko źródłem rozpaczy i staje się przestrzenią dojrzewania. I to podejście uczy, że ten sens można odnaleźć w trzech wymiarach. Poprzez twórczość i działanie, ekspresję, poprzez doświadczanie piękna i miłości, stan, i poprzez postawę wobec cierpienia, którego nie da się uniknąć. Czyli to, czego osobiście Frankl doświadczył. A i jeszcze wrzucę Wam kilka słów, jak definiuje przebudzenie filozofia i duchowość. W centrum buddyzmu leży odkrycie, że cierpienie rodzi się z przywiązania do rzeczy, ludzi, wizerunku własnego ja. To ja okazuje się konstrukcją, ciągiem chwilowych myśli i emocji, a nie trwałą istotą. Przebudzenie jest, doświadczenie, jest to doświadczenie, w którym widzimy tę iluzoryczność i przestajemy kurczowo trzymać się pragnień, lęków. Siddhartha Gautama, późniejszy Buddha, opisywał swoje doświadczenie jako przebudzenie ze snu niewiedzy, czyli zobaczenie rzeczywistości taką, jaka jest, bez iluzji ego i bez pragnień. Z popkultury filmowej być może pamiętacie film Bertolucciego Mały Budda z Keanu Reevesem. No, piękna, metaforyczna bajeczka. Polecam. Dalej. Advaita Vedanta. Odkrycie, że prawdziwa tożsamość to świadomość sama w sobie. Nie myśli, emocje czy role społeczne. W tej tradycji kluczowe jest rozróżnienie między tym, co zmienne, czyli na przykład ciało, umysł, emocje, doświadczenia, a tym, co niezmienne, czyli czystą świadomością, która wszystko to postrzega. I nasze codzienne utożsamianie się z rolami. Jestem matką, jestem pracownikiem, jestem moimi sukcesami i porażkami, czy też z emocjami. Jestem zła, jestem smutna. I że one są według tej filozofii właśnie źródłem naszego cierpienia.
Adwaita też wskazuje, że wszystkie te formy są przejściowe, pojawiają się i znikają, a tym, co trwa niezmiennie, jest nasza świadomość. I odkrycie: nie jestem tym, co się zmienia, jestem tym, co to wszystko widzi. Prowadzi do głębokiego poczucia wolności. To stan, w którym nie gubimy się już w falach doświadczeń, lecz rozpoznajemy siebie jako taki ocean, w którym te fale się pojawiają. I to jest takie doświadczenie właśnie jedności. Brak oddzielenia między mną a światem. I w praktyce oznacza to życie z większym dystansem do ego, spokojem wobec zmian i akceptacją tego, co jest, ponieważ to już nie dotyka samego źródła naszej tożsamości. Zen, nagły wgląd, satori, który może się wydarzyć w prostym działaniu. No nie wiem, w jedzeniu yy, lodów. Praktyka codziennej uważności i prostoty. Nie szukaj prawdy, po prostu odrzuć swoje poglądy. Zen podkreśla tę prostotę i tę codzienną praktykę uważności, na przykład zazen, czyli medytacja siedząca, bo to prawda, która objawiła się w tym, co tuż przed nami. Kiedy właśnie jem, to jem, kiedy jadę na rowerze, to jadę na rowerze, kiedy robię cokolwiek, to się właśnie dokładnie na tym skupiam. I sens to być w pełni obecnym w każdej z tych czynności. O, i Zen jeszcze używa koanów, zagadek, które nie mają logicznego rozwiązania. Na przykład, jaki jest dźwięk jednej klaszczącej dłoni? <laughs> Ich celem jest rozbicie zwykłego, racjonalnego myślenia, bo umysł, by umysł mógł doświadczyć rzeczywistości bez filtrów. Czad, prawda? A na przykład dalej mistycy chrześcijańscy, Jan od Krzyża na przykład i Teresa z Avila, mówią o ciemnej nocy duszy, jako o bolesnym etapie, po którym przychodzi przebudzenie do głębszego, bezwarunkowego doświadczenia miłości i obecności Boga. Święty Jan od Krzyża, karmelita i mistyk, w Noche Oscura del Alma opisał ten proces duchowej transformacji właśnie, w którym człowiek traci dawną pewność wiary. Wątpi. Doświadcza duchowego uschnięcia, samotności, poczucia oddalenia od Boga. Lecz wszystko to staje się drogą do głębszego, czystszego zjednoczenia z boskością.
Taoizm, cudo, życie w harmonii z Dao, czyli naturalnym rytmem wszechświata. I tu przebudzenie to powrót do naturalnego stanu prostoty, spontaniczności. A taoizm w codziennym życiu może przejawiać się poprzez umiejętność odpuszczenia nadmiernej kontroli, słuchania intuicji, rytmu ciała, natury. Tao mówi, bądź jak woda, bo woda jest miękka, ale pokonuje skały. Filozofia egzystencjalna. Sartre, Kierkegaard, Heidegger. Mówi o uświadomieniu sobie wolności i odpowiedzialności za swoje życie. Czasem trudne, ale wyzwalające. Egzystencjaliści podkreślają, że człowiek nie jest z góry określony przez los, społeczeństwo czy Boga. W sensie Sartre'a człowiek jest skazany na wolność. Każda decyzja, każdy wybór kształtuje nasze życie, a wraz z wolnością pojawia się odpowiedzialność, czasem przytłaczająca, bo nie ma zewnętrznego przewodnika mówiącego: o, teraz tak powinieneś postąpić, tak masz zrobić. Kierkegaard mówi o skoku wiary, o konieczności podjęcia decyzji nawet w obliczu niepewności, lęku, jako drodze do autentycznego życia, bo Heidegger zwraca uwagę, że człowiek jest rzucony w świat i musi stale odnajdywać sens w swojej egzystencji. Wciąż i wciąż. I praktycznie oznacza to, że każdy z nas staje wobec wyborów. Wyborów w życiu, które definiują naszą tożsamość i nasze wartości. I świadomość tej wolności bywa trudna. Wywołuje lęk, poczucie przytłoczenia czy samotności, ale jednocześnie pozwala na autentyczne życie, bo wyzwala nas od biernego podążania za normami czy oczekiwaniami innych. Egzystencjalne uświadomienie sobie wolności daje nam moc. Moc decydowania i tworzenia własnej drogi. I też rozwija naszą dojrzałość emocjonalną i świadomość siebie. W dwudziestym wieku słowo awakening, przebudzenie, przeniknęło do psychologii i ruchów rozwojowych. Abraham Maslow pisał o peak experiences, czyli szczytowych doświadczeniach, o chwilach, kiedy człowiek czuje się głęboko połączony, obecny, przebudzony do pełni życia. Wspomniany Carl Rogers mówił o pełni funkcjonowania, czyli stanie, gdzie y, żyjesz autentycznie, świadomie, a nie w trybie pilota automatycznego. I popularne w coachingu i self-helpie stało się używanie metody metafory przebudzenia dla wyjścia z rutyny, utknięcia, wypalenia, nieświadomego powtarzania schematów.
Teraz tak działam w roli coacha kognitywnego. W takim razie czas na inspirację z szeroko pojętego rozwoju osobistego, który staje się, co mnie bardzo cieszy, coraz popularniejszy i lepiej rozumiany i coraz więcej ludzi czuje, o co tu chodzi. Wrzucę Wam więc kilka nazwisk, pojęć, bo możliwe, że ten podcast zrobi komuś w którymś momencie ten moment aha, tak jak mnie kiedyś zrobił na przykład Eckhart Tolle, autor książki Potęga teraźniejszości, a w niej słynne obecnie Tu i teraz. Wałkowane dzisiaj na lewo i prawo i dobrze. Ja kupiłam tę książkę jakieś piętnaście lat temu, Tu i teraz. To było jednym z moich najbardziej znaczących aha, momentów aha w życiu. O tym, że kluczowa jest obecność w chwili obecnej, uwolnienie się od identyfikacji z myślami, które często żyją w przeszłości lub w przyszłości, właściwie zawsze. Pochłonęłam na raz, ale nie byłam gotowa na praktykowanie. Brakowało mi tu wielu kropek do połączenia. Byłam w innym momencie życia, pracoholicznym. Więc umysł nie przestawał gadać, a ja wciąż potrzebowałam planować, rozkminiać, wymyślać. Potem po dwóch czy trzech latach wróciłam do tej książki, coś tam już zakliknęło i potem znowu i tak było, się rozkręcało to chwilę. A Tolle mówił, że <laughs> to gada nasze ego, a ja się zastanawiałam, że przecież ja nie jestem egoistką i uważam, że nie do końca rozumiem, co on tutaj mówi, gdzie to ego. Wtedy tego nie rozumiałam. No i nie wiedziałam też nic na temat tego, jak działa nasz mózg jako organ i umysł jako narzędzie, jakie nam robi psikusy. No pomimo, że Tolle podsumował, przebudzenie to uświadomienie sobie, że nie jesteś swoimi myślami. Takie proste teraz. I Anthony de Mello i jego przebudzenie, nomen omen, to zbiór duchowych refleksji, anegdot, przypowieści i krótkich wykładów opartych na prowadzonych przez niego rekolekcjach, bo był duchownym. Do dzisiaj wracam do tej pozycji fragmentami. Bawi mnie humor i prostota jako y, narzędzia świadomości i propagowanie szczerości wobec siebie, widzenie rzeczy takimi, jakie są, bez iluzji. Zaprasza do szczerości wobec siebie. To właśnie cytat z de Mello. Większość ludzi śpi, śni na jawie. Nigdy nie widzą świata takim, jakim jest, tylko takim, jakim sami go sobie wyobrażają. Polecam jeszcze Byron Katie i jej metodę The Work. Przebudzenie jako odkrycie, że cierpimy nie przez fakty, ale przez wiarę w myśli, które nie są prawdziwe. To jest proces kwestionowania przekonań. Czy to jest prawda?
Kim jestem bez tej myśli? To jest praktyczna i odkrywcza metoda pracy z przekonaniami. W necie macie gotowe karty, The Work, tak się nazywają, do samodzielnej pracy. Można samemu dużo przepracować też i coś może odkliknąć, polecam Wam. I Gabor Maté, zajmujący się pracą z traumą i uzależnieniami, mówi, że przebudzenie to zauważenie, jak trauma z przeszłości wpływa na nasze obecne wybory i relacje i podkreślenie współczucia dla siebie jako klucza do prawdziwej zmiany. O, jeszcze tutaj mam Michaela Singera i nieokiełznaną duszę. I zobaczcie, obserwowanie umysłu z perspektywy świadka zamiast bezrefleksyjnego utożsamiania się z każdą myślą. Czyli mam wrażenie, że z pozycji obserwatora patrzę, odkąd sięgam pamięcią i zawsze myślałam, że wszyscy tak mamy. No a się okazało, że nie wszyscy. I jeszcze Marshall Rosenberg, Porozumienie bez przemocy. I tutaj jest definicja przebudzenia jako dostrzeżenia potrzeb i emocji, własnych i cudzych, zamiast reagowania z poziomu osądów czy nawyków. Rosenberg zauważył, że większość konfliktów rodzi się z niezrozumienia własnych potrzeb lub potrzeb innych ludzi. I ludzie często reagują impulsywnie, oceniają, krytykują, manipulują, zamiast zauważyć, co naprawdę stoi za ich emocjami. Uczy świadomej obserwacji i komunikacji. Rozpoznajemy swoje uczucia i potrzeby, nazywamy je, a następnie słuchamy z empatią drugiej osoby. Przebudzenie w tym kontekście to moment, w którym przestajemy reagować automatycznie i zaczynamy działać z poziomu pełnej obecności i współczucia dla siebie i dla innych. To taki wybiórczy skrót popkulturowy A B C w temacie przebudzenia. Bo też zauważyłam, że tu wszędzie chodzi o tę samą istotę naszego rozwoju, lecz jesteśmy różni i po prostu możemy docierać w różny, w różny sposób, na różne sposoby do tego celu, ale przynajmniej możemy nadawać kierunek, tak by ta podróż była jak najbardziej przyjemna dla nas i dla świata. A przecież nie skleję też tu doktoratu z przebudzenia. Dorzucam jednak grosik do studni życzeń, byśmy się budzili i po prostu lepiej żyli, prawdziwie po swojemu. Bo w życiu chodzi o to, żeby je przeżywać w przebudzeniu, by je przeżywać jak najpełniej i świadomie, wykorzystując różne metody, nurty, aktywności, podejmując działania, które mogą nam w tym pomóc. I oczywiście sukcesywnie będę tutaj do tych pozycji sięgać i nawiązywać do nich. Lecz Na podsumowanie. Początkiem, a czasem nawet wszystkim, co pozwoli się przebudzić i rozpocząć ten proces, może być sama zmiana myślenia i sama zmiana postrzegania świata. Taki pierwszy krok i dalej zobaczymy, co kliknie. Także zapraszam do wspólnego odkrywania, dzielenia się, poszukiwania momentów aha i punktów zwrotnych ku osobistemu przebudzeniu. Tylko Wam życzę. Dobranoc. I na dzień dobry zaklaszczmy jedną dłonią.